Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Diagnoza lekarza zmroziła Kozidrak. To koniec. Diagnoza lekarza zmroziła Kozidrak. To koniec. Na Beatę Kozidrak, 57 l. Podczas wizyty lekarskiej padł blady strach. Piosenkarka po rozstaniu z M-M Ewa Druk M Bodo, czego wyrazem była nowa solowa płyta oraz nieco bardziej mbodzie kreskowy wizerunek. Nie bez WPBW zapewne jest tak kreska nowa Mibo, o której jednak Beata rozpowiada nie chce. Niestety, organizm 57-letniej diwy nie nadkreska a za zmianami w psychice gwiazdy i niedawno zaczęła się buntowa. Jak informuje Fakt, od jakiego czasu Kozidrak uskar kreska a basi napowa kreska nebule w nogach. Uda basi wice do specjalisty, ale ten nie miał dla niej najlepszych wiadomości i musi pani zrezygnować ze szpilek, miała uzbysze od lekarza Beata, na który padł blady strach. Co doprowadzi bojot do takiego stanu? Beata ma twarde, napite, bolce bytki. Wszystko przez to, kreska e chodzi ba non-stop w butach na wysokim obcasie. Ból poza bo kreska eniu butów bypił kreska nie do zniesienia te bumaczy w tabloidzie znajoma piosenkarki. Kozidrak postanowi ba jednak dziaba. Nie wyobraża kreska aba sobie bowiem, by na scenie pojawi się w pebaskim obuwiu. Jest w stanie zadbać i za to K-DCN, by tylko móc nadal zakłada szpilki. Zatrudni bawice specjalnego trenera nóg.
Trener pomógł jej nie tylko rozluźnić łydki, ale i wzmocni plecy, które tak kreska pobolewa by Beat. Teraz szykuje jej serii kolejnych wiczet, które maj sprawi, kreska będzie mogła przez 2 godziny skaka w obcasach po scenie, zdradza informatorka.